Jeżeli jesteś małomówna, jeżeli w większym gronie czujesz się zawstydzona i niepewnie, nigdy nie zabierasz głosu, nigdy nie mówisz, zawsze stoisz gdzieś w kącie cichutko schowana, to prawdopodobnie masz zablokowaną czakrę gardła. Piątą czakrę, która jest tu umieszczona przy gardle i ma kolor niebieski. Czakra gardła odpowiada za naszą moc mowy, za wydobywanie dźwięków i za tworzenie wibracji, bo pamiętaj, że gdy zaczynasz mówić, to wydobywasz to, co z wewnątrz na zewnątrz. Dlatego często, kiedy mamy zablokowaną tą czakrę, nie potrafimy stanąć w swojej mocy i powiedzieć to, co chcemy powiedzieć, co czujemy, co myślimy. Czujemy się zablokowane. Często czujemy tak zwaną gulę w gardle i nie wydobywają się z naszego gardła żadne dźwięki. Wtedy zablokowana jest czakra gardła. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak ją odblokować, to zapraszam Cię do obserwowania mojego profilu i do oglądania moich shortsów. W kolejnym filmie opowiem, jak ją odblokować.